Jesień maluje liście żółto i pozłociście jesień, jesień, jesień. A wiatr liście rozwiewa, tańczą wokoło drzewa jesień, jesień, jesień. Już kolorowych liści pełen cały park. I w kolorowych liściach tańczy cały świat. Zamknijcie oczy. Jesień, zamknijcie oczy, maluje drzewa wszystko, wiatrem rozwiewa jesień, jesień, jesień. Tańczą wokoło liście żółto i pozłociście jesień, jesień, jesień. Zamykamy oczy. Jesteśmy cicho. Zamykamy oczy. Wszyscy się skupiamy tylko na sobie. Mogę was, dziewczyny, prosić o skupienie tylko na sobie, żebym się nie musiała na was skupiać? Mhm. Dobra. Panów też proszę. Panów też proszę. Proszę was, mówię do was ze sceny, a wy nie słyszycie. Mhm. A w teatrze pamiętacie, jak się umawialiśmy, że się zachowujemy? Jedna osoba mówi, inna słucha. Więc cicho. Zamknijcie oczy. Bardzo proszę. I bardzo proszę, żebyście pamiętali o tym. Chłopacy, poproszę o ciszę. Żebyście pamiętali o tym, że jesteście jedyni niepowtarzalni, że macie wyobraźnię, że jesteście najpiękniejsi, najlepsi i warto jest pracować nad sobą. Warto jest słuchać się czasami rodziców i nauczycieli zazwyczaj, zawsze, tak, czasami też nie słuchać, ale słuchać i się rozwijać, czyli robić to, co się kocha, szukać swoich pasji, malować, rysować, grać, jeździć na rowerze i ruszać swoją wyobraźnią. I jak się idzie do parku, to zobaczyć drzewa, zobaczyć liście, zobaczyć wszystkie istoty, które tam sobie żyją. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam dobrego dnia. Do widzenia. Dziękuję. Brawa też mogą być, pewnie.